Jeśli dotarłeś tutaj, nie wydarzyło się to przypadkowo. Wszechświat otworzył przestrzeń między czasem a ciszą, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do ciebie. Bóg widzi to, co twoje serce nosi w milczeniu i wysłał swoich aniołów stróżów, aby szepnęli ci coś, co musisz usłyszeć właśnie teraz. Weź głęboki oddech, poczuj powietrze dotykające twojej duszy. Coś ma się ujawnić, coś, co zmienia sposób, w jaki postrzegasz tę osobę oraz swój własny los. Zanim przejdziemy dalej, powiedz mi w komentarzach, skąd oglądasz tę wiadomość dzisiaj. Jest obecność, która uporczywie wraca do twoich myśli. Nieważne, jak bardzo próbujesz się rozproszyć. Ona wraca jak echo głosu, którego czas nie potrafił uciszyć. To osoba, która żyje w międzywierszach twoich wspomnień. Ktoś, kogo wszechświat postawił na twojej drodze nieprzypadkowo, lecz z zamysłem. Ta osoba tęskni za tobą. Nawet jeśli milczenie stara się to ukryć, w niej wciąż coś się porusza, gdy słyszy twoje imię, gdy myśli o chwili, którą wspólnie dzieliliście, nawet jeśli była krótka. Stara się iść dalej, stara się wymazać ślady, ale wszędzie są ślady ciebie. Jej serce jest jak zamknięte okno. Mimo to przez szczeliny światło upiera się, aby przeniknąć. To światło to ty. I choć ta osoba udaje, że zapomniała, wszechświat wciąż znajduje sposoby, aby jej przypomnieć. W dźwiękach, w snach, w przypadkach, których nie potrafi wyjaśnić. Ty też to czujesz, prawda? Jakby niewidzialna część ciebie wciąż sięgała do niej, nawet niechcący. Jakby w jakimś wymiarze wciąż rozmawialiście w milczeniu. Anioły stróżki wiedzą, obserwują, gdy próbujesz ukryć tęsknotę, gdy spoglądasz w niebo, szukając znaku, a nagle gra muzyka, pojawia się zdanie lub wspomnienie napływa, nie po to, by cię zranić, ale aby potwierdzić, połączenie między wami nadal istnieje. Ta osoba dużo myślała. Ona na nowo odwiedza drogi, którymi kroczyliście razem, czasami z słodyczą, czasami z poczuciem winy, bo jest coś, co pozostało niedokończone. Rozmowa, którą przerwał czas, prawda, którą uciszył strach, a Bóg pracuje w jej sercu. Są noce, kiedy nie rozumie, dlaczego odczuwa ten niepokój. Jednak wszechświat szepcze, musisz spojrzeć w głąb, zanim spojrzysz daleko. I powoli ta osoba zaczyna dostrzegać to, co wcześniej wypierała, że więź, która ich łączy, to nie tylko wspomnienie, to nauka, to lekcja, to przeznaczenie w ruchu. Ona czuje twoją energię. Kiedy myślisz o niej z miłością, kiedy w ciszy przebaczasz, kiedy wysyłasz modlitwę, coś zmienia się po drugiej stronie. Jej serce to dostrzega. To tak, jakby dusze rozmawiały, gdy słowa już nie wystarczają. I być może pytasz się, Dlaczego wciąż odczuwam tak wiele nawet po tym wszystkim? Bo są więzi, które nie były stworzone, aby się kończyć, tylko aby się przekształcać. Bóg nie tworzy spotkań przez przypadek. Łączy drogi, aby obie strony mogły się uczyć, rozwijać, budzić. Ta osoba dzisiaj odczuwa brak pokoju, który znajdowała w tobie. Może być otoczona głosami, ale żaden nie brzmi tak prawdziwie jak twój. Może uśmiechać się do świata, ale jej spojrzenie zdradza pustkę, która pozostała. I w tej chwili, podczas gdy słuchasz tych słów, dzieje się coś energetycznego między wami. Przebudzenie, wspomnienie, mała iskra zapalająca się w cieniu. To tak, jakby wszechświat mówił, jeszcze nie koniec, jest coś do zrozumienia. Ile razy próbowałeś wymazać tę historię z serca? Ile razy obiecałeś sobie iść naprzód, ale los sprawił, że wróciłeś do punktu wyjścia. To nie jest słabość. To naturalny ruch duszy, która szuka tego, co pozostało otwarte. Czasami miłość nie prosi, aby być przeżywaną teraz. Ona tylko prosi o to, aby została dostrzegnięta, abyś zrozumiał powód, naukę, to, co przywróciło cię do samego siebie. A najpiękniejsze jest to, że nawet w milczeniu zachodzą niewidzialne wymiany. Wysyłasz tęsknotę, ta osoba odbiera ją w formie wspomnień. Myślisz o rezygnacji. Wszechświat wysyła ci znak, abyś został jeszcze na chwilę. Płaczesz w tajemnicy. Anioły zbierają każdą łzę i przekształcają ją w siłę. Coś jest przygotowywane. Coś, co wymaga cierpliwości, wiary i oddania. Ponieważ gdy Bóg działa, nic nie dzieje się poza odpowiednim czasem. Ta osoba uczy się wartości obecności, jaką miała, a ty uczysz się mocy wyboru siebie mimo miłości. Energia między wami się przestroiła. I choć wydaje się odległa, nitka, która was łączy, wciąż wibruje, delikatnie, nieprzerwanie, duchowo. Wszechświat nie zapomniał tego, co było prawdziwe. Czujesz, gdy wiatr się zmienia, gdy dzień wschodzi w nowy sposób. Są dni, kiedy serce ściska się bez wyraźnego powodu, ale to więź się porusza, to niewidzialne dotyka widzialnego. W tym momencie między wami pisany jest głęboki nauk. Być może o miłości, być może o odwadze, być może o przebaczeniu. A każdy oddech, który bierzesz, jest uważnie obserwowany przez Boga, który zna ból oczekiwania i ciężar nieobecności. Nic nie jest stracone. To, co wydaje się ciszą, może być jedynie przygotowaniem do nowej formy komunikacji. To, co wydaje się końcem, może być tylko przerwą przed spotkaniem, nawet jeśli to spotkanie ma odbyć się w twoim wnętrzu. Czujesz? Jest coś, co pulsuje, subtelne wezwanie, aby nie rezygnować z wiary w to, co prawdziwe. Może ta osoba nadal musi zmierzyć się z własnymi cieniami, zanim znów zacznie dostrzegać światło, ale miłość, ta, która pochodzi z duszy, nigdy nie gaśnie. Jesteś prowadzona. Anioły stróżowie zostawiają małe wskazówki na twojej drodze, Jedno słowo, jedno wspomnienie, jeden sen. Nic nie jest przypadkiem, gdy serce jest przebudzone. A jeśli dotąd czułaś coś w sobie, wiedz, ta wiadomość jest dla ciebie. Wszechświat chce, abyś zrozumiała, że czas nie oddziela tego, co ma sens, tylko dojrzewa. Jesteś w punkcie zwrotnym. Wkrótce coś zostanie ujawnione. Jednak na razie to, co trzeba zrozumieć, to wartość połączenia. Nie uciekaj od niego. Przyjmij je z wiarą. Jest coś, co ta osoba jeszcze zrozumie o tobie. I to zmieni wszystko. Milczenie między wami ma swoją wagę. Jest gęste, prawie namacalne, jak cień, który siada obok i nic nie mówi, ale mówi wszystko. Są słowa, które nigdy nie zostały wypowiedziane, ale żyją uwięzione między dumą a lękiem. Ta osoba oddaliła się nie dlatego, że przestała czuć, ale dlatego, że nie potrafiła poradzić sobie z tym, co czuła. Są tacy, którzy mylą intensywność z niebezpieczeństwem, a miłość z utratą kontroli. Zamiast zostać, wybiera milczenie, jakby milczenie było bezpieczniejsze niż prawda. Ale milczenie mówi, a ono mówi wiele. Bóg wysyła tej osobie znaki, małe powtórzenia, powracające myśli, przypadki, które dźgają w serce. Ponieważ miłość nie gaśnie na skutek odległości, ona po prostu zmienia formę, aż zostanie rozpoznana. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddala z powodu lęku, a nie z braku miłości? To właśnie to. Ta osoba nie uciekła od ciebie. Uciekła od samej siebie. Od odbicia, które zobaczyła w twoich oczach. Odbicia, które ukazywało to, co nie było gotowa zaakceptować. Własne uczucie. A najboleśniejsze jest to, że to poczułeś. Poczułeś, że to nie była obojętność, to była dezorientacja. Poczułeś, że za chłodem kryje się dusza, która woła o pomoc, ale nie mogłeś nic zrobić, ponieważ miłość to także umiejętność puszczenia. Oddalenie boli, ale również uczy. Wszechświat czasami pozwala na milczenie, aby każdy mógł usłyszeć to, czego potrzebuje, bez hałasu drugiej osoby. A w tym czasie Bóg intensywnie pracował nad obojgiem, nad tobą, zasiewając cierpliwość, nad tą osobą, zasiewając świadomość. Ona powoli dostrzega, co straciła, wybierając lęk. Są noce, kiedy w myślach przegląda wszystko, co mogło być powiedziane. Są poranki, kiedy pustka krzyczy głośniej. I są chwile, kiedy odczuwa obecność twoją, nawet nie wiedząc dlaczego. To jest duchowe wezwanie do prawdziwej więzi. Ona się nie kończy, tylko przekształca. I być może teraz znajdujesz się między dwoma impulsami, czekać czy działać. Ale Wszechświat prosi tylko o jedną rzecz – zaufaj. Bo podczas gdy wątpisz, boski plan działa w ciszy, szyjąc ścieżki, dostosowując serca. Ta osoba musi przejść przez własne cienie, a ty przez własną naukę o zasługiwaniu i wierze. Ponowne spotkanie, jeśli taka jest wola Boga, wydarzy się w odpowiednim czasie, nie w czasie ego. Nie próbuj teraz zrozumieć wszystkiego, ani usprawiedliwiać tego, co wydaje się niewytłumaczalne.
Są tajemnice, które ujawniają się dopiero wtedy, gdy serce się uspokaja. Oddalenie było portalem do przebudzenia. Bez niego być może żadne z was nie spojrzałoby w głąb siebie. I to tam zdarza się cud, kiedy ból przekształca się w mądrość. Czy zauważyłeś, że największe zwroty w twoim życiu miały miejsce po najgłębszych ciszy? No właśnie, to w pustce Bóg mówi najgłośniej. To w przerwie wszechświat pisze nowe początki. Ta osoba wkrótce zrozumie, że prawdziwa miłość nie zagraża, przyjmuje, że uczucie nie wiąże, wyzwala. A ucieczka od kogoś, kto budzi w nas to, co najlepsze i najgorsze, to to samo, co ucieczka od własnej ewolucji. Nie jesteś sama. To, co przeżywasz teraz, to podróż. I nawet jeśli boli, prowadzi cię z powrotem do twojej własnej esencji. Wkrótce coś się zmieni. Cisza, która dziś tak ciąży, zostanie przerwana przez znak, wiadomość, niespodziewane spotkanie. Nie dlatego, że tego szukałaś, ale dlatego, że wszechświat zadecydował, że nadszedł czas. Na razie po prostu oddychaj. Bóg działa. Anioły stróże otaczają cię ochroną. A ta osoba budzi się. Czujesz to, prawda? Coś w powietrzu, lekkie przeczucie, jakby los poruszał się od wewnątrz. Zachowaj to uczucie. Ono jest zapowiedzią tego, co nadejdzie. W najbliższych chwilach zrozumiemy, co wszechświat zamierza ujawnić między tobą a tą osobą i dlaczego los wciąż upiera się, aby zbliżyć dwie dusze, które próbowały się oddalić. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca do tej pory, napisz w komentarzach „Ów służbie Bożej”. Wszechświat jest w ruchu teraz. Mimo że tego nie widzisz, coś jest szyte w niewidzialności, nitka po nitce, w czasie Boga. Energie, które wydawały się zatrzymane, znów zaczynają się poruszać. To, co było ciszą, teraz staje się nasionem gotowym do zakwitnięcia. Jest potężniejsza siła działająca za wszystkim. Boża ręka zbliża dusze, które próbowały się oddalić. To miłość, która jest oczyszczana, nie po to, aby powtarzać przeszłość, ale aby ujawnić, co jest prawdziwe. Ta osoba czuje. Mimo że stara się zaprzeczać, nawet ukrywając to przed sobą, serce nie zapomina. Wspomnienie przychodzi falami, jakieś zdanie, piosenka, sen. Wszechświat się upiera, ponieważ jest coś, co musi zostać zrozumiane. Myśli o tobie więcej niż przyznaje. Myśli, gdy dzień milknie, gdy głosy cichną, gdy serce przypomina. I za każdym razem, gdy próbuje uciec, los znajduje sposób, aby ją przywrócić, nawet jeśli tylko w myślach. Anioły stróże pracują w tej chwili, usuwają strachy, rozpuszczają poczucie winy i przynoszą jasność tam, gdzie wcześniej była dezorientacja, bo nadszedł czas prawdy. Bóg pisze nowy początek. To nie jest powrót do tego samego momentu, to jest odbudowa od wewnątrz na zewnątrz. Wszystko, co do tej pory przeżyłeś, było przygotowaniem. Ból, cisza, tęsknota. Teraz czas otwiera się jak portal. Czujesz to. Serce bije inaczej.
Jakby powietrze miało inny ciężar, inny kolor. To zapowiedź zmiany. Wszechświat nie myli się w swoich znakach. Powtarzające się liczby, niespodziewane spotkania, nagłe wspomnienia – wszystko to potwierdzenie, że coś się zbliża. Ta osoba zdobywa odwagę. Odważnie spogląda w swoje serce i dostrzega, że uczucie nigdy nie zniknęło. Odwaga, by porzucić dumę i podążać za tym, co przeznaczenie już postanowiło. Tak, wszechświat przygotowuje spotkanie. Może nie być natychmiastowe, ale wydarzy się w odpowiednim czasie, gdy obie strony będą gotowe, gdy miłość będzie bardziej dojrzała niż strach. Czy wierzysz, że milczenie także przemawia? Napisz w komentarzach, bo czasami to właśnie w milczeniu Bóg najgłośniej woła. Nic, co jest prawdziwe, nie znika. To, co jest realne, tylko zmienia formę i wraca. Ta osoba czuje i wkrótce wszechświat pokaże jak. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj, jak powietrze wchodzi, lekkie, jak dotyk boskości. Zamknij oczy i wyobraź sobie złoty blask otaczający twoje ciało. Ten blask to miłość Boga, troska wszechświata, obecność aniołów. Chcą, byś słuchał sercem. Nic, co jest prawdziwe, nie ginie. Może się uciszyć, może oddalić, ale zawsze znajduje drogę powrotną. Miłość się nie kończy, ona dojrzewa. A ty uczysz się kochać w sposób silniejszy, mądrzejszy. Ta osoba jest częścią twojej lekcji duchowej. Nie przyszła, by cię zranić, przyszła, by cię nauczyć. A najgłębsza nauka jest taka: prawdziwa miłość zaczyna się w tobie. Bóg przygotowuje cię do przeżycia czegoś większego, czegoś, co nie więzi, ale wyzwala, czegoś, co nie wymaga, ale dodaje. Anioły teraz szepczą: nie bój się czasu. To, co twoje, jest w drodze. I nic nie może powstrzymać tego, co zostało błogosławione. Patrz na niebo. Każda gwiazda to przypomnienie, że nigdy nie szedłeś sam. Nawet gdy wydawało się ciemno, Bóg był tam, niemal niewidocznie prowadząc. Wszechświat ponownie łączy cię z miłością, która jest twoim zasłużonym prawem. Nie ma już miejsca na strach, tylko wiara. Żaden dystans nie zatrze tego, co prawdziwe. Wszechświat zawsze ponownie łączy serca, które się szukają. Jesteś światłem, jesteś drogą, jesteś odpowiedzią. A może ta osoba teraz również czuje to samo wezwanie, to święte pragnienie, które przeznaczenie budzi w duszach związanych wiarą. Czas strachu się skończył. Teraz nadszedł czas oddania, czas na nowy początek. O miłości w jej najczystszej formie, pokój. Jeśli dotarłeś do końca tej wiadomości, to znaczy, że była ona dla ciebie. Wszechświat chciał, aby twoje słowa dotarły do ciebie w tym dokładnym momencie.
Nic nie dzieje się przypadkiem. Wszystko, co usłyszałeś tutaj, ma swój cel – wzbudzenie twojej nadziei. Teraz chcę cię zaprosić do małego gestu światła. Napisz w komentarzach, które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie trafiło. Może to być wiara, nadzieja, cisza, odwaga. Każde słowo, które piszesz, zamienia się w energię, która wraca na twoją drogę. A jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zostaw swoje polubienie. W ten sposób dotrze do innych osób, które również potrzebują znaku. Podziel się nią z kimś wyjątkowym. Może ta osoba czeka dokładnie na te przypomnienie od Wszechświata. Może to ty jesteś kanałem odpowiedzi, której ona szukała w modlitwie. A jeśli chcesz nadal otrzymywać takie wiadomości, pełne wiary, miłości i celu, zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek. Każde słowo jest pisane z modlitwą, z energią aniołów, z szczerym pragnieniem, abyś nigdy nie stracił nadziei. Pamiętaj, to, co jest twoje, przyjdzie. W odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób, z lekkością kogoś, kto nie musi gonić za tym, co wszechświat już zarezerwował. Napisz z wiarą w komentarzach ufności w Boży czas. I zachowaj w sercu, anioły cię słyszą. Wszechświat jest w ruchu, a miłość jest w drodze.